Dzisiaj karta mocy to jest ta, którą wiosenne przebudzenie już wcześniej nam tutaj zaproponowała, czyli w ciszy mojej duszy znajduję odpowiedź na każde pytanie. I teraz dziewczyny, dzień dobry Małgosiu. I teraz dziewczyny, żebym tu wszystko Wam powiedziała. Słowa, które zostają na dziś, czyli słowa, które będą kluczowe, oprócz czucia, czyli oprócz tego, dzień dobry Beatko, oprócz tego, co Wam powiedziałam, że w tym tygodniu rządzi, czyli nie ja wiem, tylko ja czuję, ja nie muszę rozumieć, ja czuję, tak? I to jest dla mnie priorytetem w tygodniu rządzącym duszą. Dzień dobry Małgosiu. To dzisiaj słowa, które zostają na dziś, to jest cisza, miłość i akceptacja. I zaraz Wam to wszystko przepięknie pokażę, jak te słowa się ze sobą przecudnie, naprawdę przecudnie łączą. Słuchajcie, cały czas, od momentu, kiedy powstał mój profil, od momentu, kiedy zaczęłam z Wami się spotykać każdego ranka, pierwszą rzeczą, którą Was namawiałam i będę namawiała, i będę namawiała do ostatniego dnia, kiedy będę tutaj z Wami, to rozwiązaniem naprawdę na prawie wszystkie problemy, na wszystkie wątpliwości jest cisza. Tylko ta cisza, którą macie w sobie. I teraz cały czas Was namawiam do tej ciszy. I dzisiaj o tej ciszy sobie porozmawiamy więcej. Co to jest właściwie cisza? I nigdy ta cisza to nie chodzi dokładnie o ciszę fizyczną. Chociaż dla mnie ta cisza fizyczna w pewien sposób się na początku musiała dość mocno łączyć z tą ciszą wewnętrzną. I myślę, że tak generalnie jest, tak? Że jeśli próbujemy znaleźć tą ciszę w sobie, to najpierw potrzebujemy trochę tej ciszy też na zewnątrz. Ale to nie zawsze idzie w parze. I teraz, czym jest tak naprawdę cisza? Cisza to jest moment, kiedy odsuwacie od siebie wszystkie myśli. Cisza to jest moment, w którym potraficie znaleźć taki stan u siebie pomiędzy myślami, pomiędzy jedną myślą a drugą. I na początku są to takie krótkie momenty, ale potem one nie dość, że robią się, jakby to powiedzieć, żeby to dobrze określić, one robią się Troszkę na zawołanie. Czyli jeśli dla mnie to taki spokój wewnętrzny, tak, to spokój wewnętrzny i to jest stan pomiędzy jedną myślą a drugą. To jest bardzo ważne. To jest stan, kiedy byście, wyobraźcie sobie, że pompujecie balonik, a ten balon, rozszerzając się, odsuwa od was wszystkie myśli i zostawia taką przestrzeń, w której wy jesteście skąpane, włożone, zanurzone. To jest cisza. I to jest stan, kiedy łączycie się tak naprawdę ze swoim źródłem, czyli z tą miłością, którą macie w sobie. I karta nasza na dziś to jest: w ciszy mojego serca, w ciszy mojej duszy znajduję odpowiedź na wszystkie pytania. I teraz dziewczyny, bardzo ważna rzecz. Dlaczego potrzebna jest ta cisza? Dlaczego wy, ja, każdy człowiek potrzebuje tej ciszy do znalezienia tych pytań, do znalezienia odpowiedzi na te wszystkie pytania, na wątpliwości, które też mamy. Dlatego, że nie możemy znaleźć tych odpowiedzi, jeżeli w tym procesie biorą udział myśli. Ponieważ nie macie informacji, czy te myśli są prawdziwe, czy nie. Pamiętacie, jak mówiłam wam, żebyśmy się nauczyły odróżniać myśli zewnętrzne od wewnętrznych? Czasem myśl zewnętrzna jest tak bardzo ubrana w szaty wewnętrzności, że my nie potrafimy odróżnić na pierwszy moment, czy to jest myśl nasza, czy to jest myśl, która pochodzi z zewnątrz. I teraz każdy matematyk wam to powie. Jeśli macie złe dane od samego początku, to wówczas będziecie miały zły wynik, czyli złą odpowiedź. Jeżeli nie stworzycie w swoim wnętrzu tej przestrzeni, w której nie ma myśli, to jeśli one się będą tam pojawiać, a będą nie wasze, będą pochodziły ze świata zewnętrznego, będą nasycone energią świata zewnętrznego, to odpowiedzi, które znajdziecie, będą również nasycone energią ze świata zewnętrznego. To jest cała tajemnica tego, czemu mamy szukać tej... Dzień dobry, Maria. Czemu mamy szukać tej ciszy? Czemu mamy napompować ten balonik, który osłania nas od wszelkiej zewnętrzności? Dlatego, że tam będzie energia. Zobaczcie, co się dzieje na zewnątrz. Tam jest energia miliarda ludzi.
I jeśli czerpiecie stamtąd, to czerpiecie tak naprawdę z energii ludzi, z których byście nie chciały czerpać. I to jest tutaj rzecz najbardziej zadziwiająca. Jeżeli macie fałszywe dane, to zbieracie fałszywe odpowiedzi. Tylko odpowiedzi płynące z tej ciszy w środku dają wam prawdziwy wynik. Nie ma tutaj innej drogi. Nie ma tutaj drogi na skróty. Jedyną drogą, jaką możecie tutaj pójść, jeżeli naprawdę chcecie zagłębić się w tą ciszę swojego serca, to jest codzienna <laughs> praktyka. Tyle, ile możecie, tyle, ile potraficie, tyle, ile dacie radę. Natomiast to jest tak, mogę Wam to naprawdę przysiąc i mówię to ze swojego doświadczenia. Na początku jest bardzo trudno, ale potem, jak się tego nauczycie, jak znajdziecie tą drogę do tego wnętrza, to dzieje się tak, że biegniecie tą ścieżką już później szybciutko i szybciutko osadzacie się w tej ciszy, którą w sobie macie. I naprawdę później to możecie usiąść nawet w hałasie dnia codziennego i odizolować się taką wewnętrzną, niewidzialną szybą od tego wszystkiego. I wejść w tą ciszę swojego serca. Na początku wydaje mi się, że ta cisza fizyczna jest bardzo potrzebna. Każdy ma inaczej, ale tak mi się wydaje. Natomiast później siadacie i to jest taki moment, jakbyście zapalały światło. Jakbyście wiedziały, gdzie jest ten moment, ten przycisk, gdzie zapalacie światło. I wtedy to światło odsuwa wszystkie myśli, a tam zostaje ta przepiękna przestrzeń. I teraz dla mnie cisza równa się miłość. Dla mnie cisza jest właśnie miłością. Fajnie, że w języku polskim akurat i cisza, i miłość są rodzaju żeńskiego, więc dla mnie miłość jest energią, przepiękną energią i cisza dokładnie tak samo. I teraz to, co dla mnie oznacza miłość. Dla mnie miłość oznacza, dzień dobry Kasiu, akceptację. Akceptację ponad wszelką wątpliwość. I teraz zobaczcie, jak to powiedziałam Wam na początku, trzy słowa. Cisza, miłość i akceptacja. I teraz akceptacja jest nam potrzebna po to, akceptacja też tych myśli, po to, żeby je przekroczyć. Jeżeli nie ma w Was akceptacji dla jest całości was, to nigdy nie przekroczycie pewnego progu. Bo jak macie przekroczyć coś, czego nie akceptujecie? Dopiero akceptacja daje wam tę możliwość przekroczenia tego. I teraz akceptacja również swoich błędów, również zachowań, które może nie były do końca takie, jakbyśmy chciały, ale na tamten moment, kiedy to czyniłyśmy, były maksymalne, na jakie mogłyśmy się zdobyć. I teraz zobaczcie z kolei, co to się dzieje, jak to się układa. Dla mnie popełnienie błędu jest niczym innym, jak szansą na zrobienie czegoś lepiej. Nie bójcie się popełniać błędów. Dajcie sobie też tą akceptację na popełnianie błędów, bo to Wam daje niesamowitą wiedzę na to, że możecie następnym razem zrobić to działanie lepiej, niż zrobiłyście to wcześniej. To jest bardzo też ważna, ważna rzecz. Natomiast cisza, miłość, akceptacja. W tej ciszy będziecie potrafiły wejść w stan właśnie dotrzeć do źródła, czyli do miłości. A miłość daje Wam akceptację, a akceptacja daje Wam możliwość przekroczenia pewnych schematów, pewnych starych, utartych matryc. To jest przepiękna droga. I teraz wejście w stan tej ciszy, tej prawdziwej ciszy, gdzie odsuwacie całą zewnętrzność, da Wam wszystkie odpowiedzi. Wszystkie. I teraz to, co jeszcze chciałam powiedzieć, słuchajcie, jestem dzisiaj bardzo skupiona, żeby Wam dokładnie to wszystko przekazać. Każdy ma swoją drogę do siebie. Kierunek kryje się w sercu. Dokładnie tak. Kierunek to jest wnętrze. Czy to nazwiecie z poziomu duszy, z poziomu serca, czy z poziomu miłości. To jest jeden poziom. I popełnienie błędu powoduje, że możecie wykonać tą czynność, to zadanie ponownie, ale już wchodząc w poziom miłości, już w tym poziomie duszy, szczytując odpowiedzi do wszystkich rzeczy, które chcecie wykonać. I teraz bardzo też jeszcze Czekajcie, bo uciekła mi myśl, a chciałam jeszcze powiedzieć coś bardzo ważnego. Dobra, może wróci. Może wróci. Widzicie, nie mogę się... <laughs> Tyle chciałam wam rzeczy, tyle sobie poukładałam tego wszystkiego w głowie, że nie mogłam się... Wybiłam się na sekundę i mi się to... A, dobra. Słuchajcie, te odpowiedzi nie zawsze przychodzą od razu. To nie jest tak, że usiądziecie, odsuniecie te wszystkie myśli i dacie intencję na tą ciszę, żeby chciałabym, żeby przyszedł najlepszy sposób, jak mam to zrobić, czy jak mam jakąś rzecz wykonać, czy jak mam rozwiązać jakiś problem, tak? Czy którą drogą mam pójść, czy to wszystkie te pytania, tak? I teraz nie zawsze jest tak, że w tym momencie siadacie, cyk, wchodzicie w ciszę, cyk, macie odpowiedzi. Nie. Czasem te odpowiedzi, które są dla Was ważne, przychodzą później w formie takich myśli, takich olśnień, w formie takiego, że idziecie ulicą i nagle dostajecie po prostu jedną myśl. Ja mam tak bardzo często, bardzo często mam tak, że uwielbiam ten stan tej ciszy, bo on mnie wprowadza w totalny spokój. Ale nie zawsze w tym stanie dostaję od razu odpowiedzi. Czasem ta odpowiedź jest za jakiś moment, który przychodzi i wtedy wiem. I jeszcze druga uwaga do tej ciszy, do tych szukania tych odpowiedzi. <laughs> Za krótki czas. Tak, ja też wiem, że to jest za krótki czas, ale we Władczyni będziemy miały tego czasu więcej i tam będziemy mogły o tym mocniej i więcej porozmawiać. Czy Anetko mi dajesz do zrozumienia? Nie, mamy jeszcze, myślałam, że już jest 7:00 i że już musimy kończyć. Dobrze, skoro weszłam w wasze komentarze, to jeszcze przeczytam. Powiedziałam, początki były bardzo trudne, ale znalezienie w swoim wnętrzu, odizolowanie się od chaosu zewnętrznego. Dokładnie tak, dokładnie tak. Czyli na początku jest trudno, na początku te wszystkie myśli, które macie, one chcą się przedrzeć przez to, one nawet nie dają się odizolować. Ale wierzcie mi, że z tym jest jak z jazdą na rowerze.
Na początku się przewracamy, na początku nie możemy złapać równowagi, ale potem już wsiadamy na rower i ta równowaga dzieje się w nas tak naprawdę naturalnie. I dokładnie tak jest z tą ciszą, że na początku jest trudno, siadamy, jest milion myśli, ale dojdziecie do takiego momentu, ja nawet pamiętam, że na którymś, ja pamiętam ten poranek, kiedy ja doszłam do tego momentu, że ja wchodzę i zapalam światło, że ja odnalazłam ten włącznik, że ja nie muszę go już szukać, że ja nie muszę po tym pokoju chodzić w ciemności i zastanawiać się, w którym miejscu to jest. Natomiast myślę sobie, że to jest po prostu nic innego, tylko próba, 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 próba. I teraz aż w którymś momencie będzie taki moment, że wchodzicie i zapalacie. I bez względu na to, co się dzieje wtedy, czy chodzą dzieci, czy chodzą ludzie, czy cokolwiek się dzieje zewnętrznie, wy potraficie w to wejść, nawet stojąc na światłach w samochodzie, gdzieś w ruchu ulicznym, możecie ten spokój już od razu z niego zaczerpnąć. To, co Wam mówię w medytacji, że w tej medytacji porannej, którą macie dostępną na YouTubie, że jeśli się w tej ciszy rozsmakujecie, to zapamiętacie jej smak, jej zapach i w momencie możecie ją kojarzyć z jakimś zapachem i w momencie, kiedy nie macie czasu, żeby usiąść i się skupić, przywołujecie ten zapach, to uczucie. I tutaj właśnie to uczucie totalnego spokoju, to uczucie totalnej akceptacji, to uczucie totalnej miłości. To jest niesamowite właśnie w tej ciszy. I tam już intuicyjnie będziecie kierować wszystkie pytania i tam będziecie dostawały odpowiedzi. Dziewczyny, ja z tej ciszy korzystam cały czas. Ja nie przygotowuję się do live'ów. Ja wchodzę w swoją ciszę i najczęściej wchodzę tam rano. Ale czasami właśnie mam takie myśli. Jeżeli zadaję na przykład w sobie pytanie, jak powinnam poprowadzić wszystkie live'y w marcu, żeby one wspierały dziewczyny, które są na kursie Władczyni, a jednocześnie dawały wartość dziewczynom, które na tym kursie nie są, to chodzę z tym pytaniem w środku i proszę, żeby odpowiedź poszła z tego poziomu duszy, żebym mogła dać Wam najlepszą wiedzę, żebym mogła dać Wam najlepsze odpowiedzi, żebym mogła dać Wam najlepsze live'y.
I z tamtego poziomu przychodzi do mnie odpowiedź. Nie zawsze w tym momencie, kiedy zadaję to pytanie, ale ona przyjdzie zawsze. I jeżeli potraficie wejść w tą ciszę, to uczycie się jednocześnie zaufania do siebie i do tej ciszy, że ona zawsze w was jest. To jest niesamowite. Dziewczyny, może jeszcze jutro zobaczę, co będzie jutro i jak jutro to nam się uda. Może jeszcze będziemy ten temat kontynuować. Jeśli macie jakieś pytania do tego tematu, to możecie pisać do mnie, czy na prywatnie, czy tutaj pod live'em. Ja wszystkie wasze komentarze czytam w ciągu dnia, nawet dziewczyn, które się dołączają później, tak? A Aga dzisiaj nas prosi o dobrą energię i wsparcie, ma coś ważnego do zrobienia i trochę stresu się pojawia. Aga, wysyłamy Ci całą grupą, daję intencję, Ty wiesz jaką, bo Ci wczoraj ją napisałam, żeby wszystko ułożyło się. Puszczam teraz ogromną, ogromną dobrą energię do Ciebie, dokładnie tak, jak ma się ułożyć. Najlepiej, jak tylko ma się ułożyć to dla Ciebie. Także Dorotka już pisze, że też jestem pewna, że dziewczyny może Ci nawet nie mogą napisać, ale już wysyłają. Czuję, że te serduszka, które teraz lecą, lecą prosto do Ciebie. Będziemy tam z Tobą. Pamiętaj, stoimy tam wszystkie za Tobą i trzymamy Cię za rękę. Także niech ta siła i wsparcie już leci, już się buduje wokół Ciebie. Dziewczyny, życzę Wam przepięknej środy, przepięknej, pełnej uśmiechu i pełnej ciszy. I proszę, nie zniechęcajcie się, tylko szukajcie tej ciszy za każdym razem w sobie. Szukajcie odpowiedzi, które tam są. I słuchaj, Aga, dziewczyny z Instagrama, Renatka, Justa, Małgosia wysyłają Ci również dobrą. Jesteś wsparta tutaj na froncie energetycznym, nie masz sobie równych dzisiaj. Także niech płynie to w zgodzie z Twoim sercem wszystko. Dziewczyny, buziaki, uściski i widzimy się jutro o 6:30. Do zobaczenia. Pa.